Witam Państwa, nazywam się Piotr Durka i interfejsami mózg-komputer zajmuję się od ponad dekady. Jako naukowiec w pewnym momencie uznałem za swój obowiązek w stosunku do podatników, którzy finansują moje badania, żeby doprowadzić do tego, żeby ta przyszłościowa technologia była dostępna bezpośrednio dla polskich przedsiębiorców w Polsce. I dlatego założyłem firmę BrainTech i pozyskałem dofinansowanie z funduszy europejskich w programie Szybka Ścieżka. Później zaczęliśmy przechodzić od prototypów, które w ramach tego programu były stworzone, do produkcji i po raz kolejny skorzystaliśmy z funduszy europejskich, tym razem w postaci konkursu Design dla Przedsiębiorców. Nawiązaliśmy współpracę z polskimi designerami, z którymi wspólnie opracowujemy te produkty z polepszoną ergonomią i estetyką, również w ten sposób, żeby były konkurencyjne cenowo. Także dzięki tym projektom, reasumując, i dzięki temu, że startowaliśmy z najwyższego poziomu naukowego, stworzyliśmy całkowicie od podstaw produkty unikalne w skali świata, konkurencyjne cenowo i w tym momencie uzupełniane o polski design. A teraz będziemy szukać partnera biznesowego, który pozwoli nam również marketing i sprzedaż wynieść na taki poziom, dzięki któremu będziemy wspólnie podbijać kolejne rynki. Dziękuję Państwu za uwagę.